Cześć, Michał Koper, witam Was serdecznie, zapraszam na kolejną, drugą już dziś ekspresową prasóweczkę bokserską, natomiast ta będzie naprawdę ekspresowa, bo to będzie tylko uzupełnienie takie ad vocem do pierwszej porannej prasówki, w której między innymi opowiadałem o możliwej walce Adama Balskiego z Kevinem Lereną o pas WBC kategorii Bridger. Jeśli tej prasówki nie widzieliście, to tutaj albo na górze, albo na końcu filmu będzie link. W każdym razie otworzyła się szansa przed Adamem Balskim walki o Mistrzostwo Świata WBC kategorii Bridger z Kevinem Lereną, który w spadku po Lawrence'ie Okolim, który poszedł do wagi ciężkiej, dostał pas WBC kategorii Bridger. No i teraz jeśli Federacja WBC oficjalnie zarządzi taką walkę dla Kevina Lereny jako obowiązkową obronę, to jeśli Lerena będzie chciał zachować tytuł, no to będzie musiał się z Balskim bić. Ewentualnie gdyby został jakiś zrobiony update rankingu, gdyby Balski spadł, no to z pierwszym zawodnikiem w rankingu. Ale natomiast na razie Adaś jest pierwszy w tym rankingu, jest pierwszy w kolejce do walki z Lereną. Natomiast no, pytanie, czy Kevin Lerena w ogóle będzie zainteresowany zachowaniem mistrzowskiego trofeum w wadze Bridger i walką z Adamem Balskim, no bo szczerze powiedziawszy, Adam Balski nie jest żadnym wielkim nazwiskiem w świecie boksu, a Kevin Lerena myśli o wielkich pojedynkach, o pojedynkach za wielkie pieniądze. On miał już przedsmak tego, boksował u siebie w kraju, boksował na przykład na stadionie Tottenhamu z Danielem Dubois, boksował ostatnio z Justicem Hunium w Arabii Saudyjskiej. On wie, jak pachną duże pieniądze, jak wyglądają duże walki, więc walka z Adamem Balskim to nie jest dla niego szczyt marzeń generalnie. No, trzeba sobie powiedzieć wprost, że ten pas WBC kategorii Bridger to może być marzenie dla polskich pięściarzy, natomiast dla pięściarzy czy pokroju Lawrence'a Okoliego, czy właśnie też nawet Kevina Lereny, to jest tylko środek do celu, a celem jest ostatecznym walka, duża walka ze znanym zawodnikiem, walka za wielkie pieniądze. Kevin Lerena ma już ten pas, już może nim wymachiwać i zapraszać do tanga wielkie nazwiska i takim nazwiskiem, które do tanga właśnie bokserskiego zaprasza teraz Kevin Lerena, jest Deontay Wilder. Posłuchajcie, co mówi na temat ewentualnej walki z Deontayem Wilderem Kevin Lerena. Zawsze chciałem walczyć z Wilderem, wiem, że nie wiodło mu się ostatnio, ale to jest waga ciężka, takie rzeczy się dzieją, a on nadal pozostanie niebezpiecznym puncherem. Byłbym zachwycony, mogąc dać szansę walki Wilderowi, gdyby on zdecydował się zejść z wagą w dół. Jeszcze się z nim nie kontaktowaliśmy, z tego co wiem, w każdym razie do tej pory, ale mówiłem o tym Spencerowi Brownowi i to jest walka, którą teraz chciałbym stoczyć, mówi Kevin Lerena i dodaje jeszcze, że on na ring chciałby powrócić w grudniu albo na początku przyszłego roku. No i w gronie potencjalnych rywali tego grona jeszcze oprócz Wildera dołącza Jaya Opetaia, także no, on marzy o wielkich nazwiskach, on marzy o wielkich galach i wielkich pieniądzach. Zresztą Spencer Brown, którego tutaj wspomina, to jest ten gość, który robi jako pierwszy ten szachermacher tam w Arabii Saudyjskiej, to on dał kontakty Frankowi Warrenowi, Tysonowi Fury'emu, potem to się wszystko rozbujało. Zresztą Spencer Brown jest obecny na każdej dużej konferencji prasowej przy okazji gal Riyadh Season, także takie rzeczy marzą się Kevinowi Lerenie, a nie jakaś tam walka z Adamem Balskim. No wyjścia są dwa, jeśli federacja by nakazała taką walkę, Lerenie, no to on musiałby stoczyć, gdyby chciał zachować ten pas, musiałby stoczyć walkę z Adamem Balskim, natomiast on może tego pasa się pozbyć. Ewentualnie, słuchajcie, gdyby Deontay Wilder faktycznie zgodził się, byłby zainteresowany walką z Kevinem Lereną, ten pas WBC kategorii Bridger, no to nie wyobrażam sobie, żeby Mauricio Sulaiman nie stanął po stronie Wildera, bo Federacja WBC bardzo potrzebuje takich ambasadorów kategorii Bridger jak Deontay Wilder. Gdyby taka legenda boksu jak Deontay Wilder zaboksował pas WBC kategorii Bridger, no to ona dodałaby statusu, dodałaby rangi tej nowej kategorii wagowej, o której status bije się Mauricio Sulaiman. Wtedy Adam Balski jakoś by pewnie został odsunięty na dalszy plan. Natomiast czy Deontay Wilder jest zainteresowany walką z Lereną, też śmiem wątpić. Oczywiście tutaj Lerena mówi o schodzeniu z wagą w dół. Wilder nie musi schodzić z wagą w dół, bo on już w tym momencie jest w limicie kategorii Bridger. Patrząc po ostatnich walkach, on generalnie i do Cruiser mógłby zejść, jakby chciał. Natomiast jemu chodzi o wielkie walki, o wielkie pieniądze. Walka z Kevinem Lereną to nie jest szczyt jego marzeń. Poza tym też do końca nie wiemy, czy Deontay Wilder na ring wróci. Jego trener Malik Scott mówi, że owszem, że to jest w zasadzie pewne, że nadal jest w nim bestia i ta bestia chce rozrywać innych w ringu. Natomiast jako potencjalnych rywali wymienia na przykład Anthony'ego Joshua, bo ta walka według Malika Scotta, słuszna uwaga, pewnie wyprzedałaby stadion Wielkiej Brytanii, albo na przykład Franciszka Ngannou. I to są pojedynki, które się marzą Deontay Wilderowi, a nie jakieś starcie z Kevinem Lereną. Natomiast nie chcę przesądzać teraz wszystkiego za Wildera, już mówić w jego imieniu, że on walki z Lereną nie weźmie. Natomiast wydaje mi się, że to nie jest opcja dla Bronze Bombera, a Kevin Lerena pewnie zostanie postawiony przed taką perspektywą, że albo boksuje z Balskim, albo traci ten mistrzowski pas. No chyba że Mauricio Sulaiman zgodzi się na jakiś wyjątek, pojawi się jakieś inne ciekawe nazwisko. Natomiast no, pożyjemy, zobaczymy. W każdym razie na razie Kevin Lerena nie chce Adama Balskiego, tylko chce Wildera, no ale kto by nie chciał zawalczyć z Deontayem Wilderem. Także to tytułem uzupełnienia tej pierwszej porannej prasówki. Jeszcze taki newsik, bo to też Kamil Szeremeta do siebie na social media wrzucił taki komunikat, to jest cytat z rozmowy z Radiem Jard Białostockim, że Kamil Szeremeta jednak kończy karierę. Kamil Szeremeta w rozmowie z Jardem powiedział, że no, skończyła mu się już szybkość, która była jego głównym atutem w boksie, że jego ciało daje mu sygnały, że trzeba już kończyć. No i pewnie tak to się wszystko zakończy. Kamil Szeremeta przejdzie na sportową emeryturę, już wam kilka razy mówiłem. Dla mnie to jest naprawdę overachiever, zrobił 150% tego, co mógł w boksie sportowo, zarobił na boksie duże pieniądze, które być może pozwolą mu jakoś tam egzystować do końca życia w dobrych warunkach i odchodzi na swoich warunkach, no bo nie odchodzi sklepany przez 10 jakichś słabiaków, bo często wielcy pięściarze tak kończą, że pod koniec kariery toczą za jakieś tam marne grosze walki z jakimiś tam słabiakami, których zdmuchnęliby w swoim prime, a ci ich potem leją na potęgę. Kamil Szeremeta przegrał z Chrisem Eubankiem Juniorem, żaden to wstyd, jeśli po tej walce odejdzie, no to moim zdaniem mimo porażki w ostatniej walce odejdzie z podniesionym czołem. W tej prasówce to wszystko, takie było szybkie uzupełnienie tej porannej. Jeśli nie oglądaliście jeszcze, to zachęcam do nadrobienia. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, bandziorno.
Cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.